Hej drogi widzu, czy wiesz może o tym, że w momencie, w którym oglądasz ten odcinek, trwają targi Poznań Game Arena, na których jestem, więc jeżeli oglądasz ten odcinek, a na przykład mieszkasz w Poznaniu i masz wolne trzy dychy na przyjście na jakiś dzień, albo na przykład jesteś na PGA, bo planowałeś tam przyjść, to pamiętaj, ja też na nim jestem, jeżeli chcesz strzelić sobie ze mną fotkę lub przybić piątkę, zapraszam cieplutko, są maksymalnie 3-4 hale, więc na pewno się znajdziemy. Wpadaj, szefie. Cześć widzowie, z tej strony wasz ulubiony brodacz, czyli ja, i to jest pierwszy poważny film, jaki nagrywam od bardzo długo, ale spodobał się wam ostatnio przegląd memów o SCP, więc dzisiaj robimy najlepsze memy o SCP. Memy przeszły selekcję, tak. Zweryfikowany twórca, znajomy i potężny content creator, nie, nie jest content creatorem. W każdym razie bardzo dobry weryfikator sprawdził memy pod kątem ich zawartości, więc memy są sprawdzone i podobno są dobre. Lecimy dur. Z góry przepraszam za to, jak nie będę jakichś memów rozumiał, bo już mi tłumaczyliście niektóre memy, więc możecie, ponieważ wy znacie się na SCP bardziej ode mnie, ja się tylko śmieję i tworzę treści humorystyczne. SCP-173, kiedy w personel fundacji puszcza oczko i nie mruga. <laughs> W ogóle, wait, that's illegal. Widziałem gdzieś tego mema w 4K i w ogóle takim współczesnej jakby rozdzielczości i tu by bardziej to pasowało, ale to jest prawda, jakby czemu ludzie w SCP nie robią, w grach o SCP nie robią tak, albo tak, albo na przykład tak, o widzicie, albo na przykład jeszcze jakoś mogą robić. Poczekajcie, uwaga, sketch będzie, RG, szykuj się, dawno nie było sketchy. Albo czemu na przykład nie mają czegoś takiego, tylko wtedy by musieli robić o tak. Nie wiem, o ja może powinienem tak nagrywać. To jest opaska do oczu piracka jak coś, dobra, nie wiem, niech to sobie tam gdzieś będzie z tyłu. To nie wyglądało jak stringi przypadkiem? Nie, dobra, no wygląda jak opaska piracka. Hej, drukarko, mam pytanie. Tak? Czy mogłabyś wydrukować śmieci? <laughs> Ludzie, którzy uważają, że SCP jest, że Siren Head to SCP. Nie będę tak mówić, że to jest prawda, bo nie chcę ludzi obrażać, ale <laughs> hej, co się stało Robertowi Scrantonowi? SCP-3001, gone, reduced to atoms i ten Thanos znikający. To jest prawda. Umarł sobie. Znaczy nie wiem, czy umarł, ale na pewno rozrypał se psychikę i znikał i przechodziły mu ręce przez ręce. Boże, kolejny mem z 3001, cudnie. Kiedy przypadkowo <laughs> spojrzałeś w zdjęcie twarzy SCP-96. Guess I will die. To jest prawda. Znaczy dobrze, że to tak nie funkcjonuje. I nawet jakby dobrze, że nie ma takiej mechaniki w grach komputerowych o SCP. Ale to by było <laughs> śmieszne, ale guess I will die. <laughs> Nie wiem, zauważyłem, że jest dużo tego typu, może nie tyle co TikToków, bo to jest niepoprawne określenie, ale takich krótkich, śmiesznych filmików właśnie z doktorem Plagą, czy ten, czy na przykład doktor Plaga na huśtawce, jest tego naprawdę sporo. Ofiary SCP-1471. O mój Boże! Nie mogę w ogóle wytrzymać być obok tego nawiedzonego czegoś. Ja.
<laughs> Mógłbym się dosłownie zabić dla tej aplikacji. Nie, tak nie jest. Ja się boję tego SCP-ka. Chyba RG Play, który to montuje, coś w głowie kojarzę, że też coś... Nie chciałeś ty zrobić filmu przypadkiem o tym SCP-ku albo coś takiego? Coś kojarzę, że jakieś powiązanie pomiędzy tym SCP-kiem a tobą jest. Uwielbiam patrzeć na uśmiechających się do telefonu ludzi w miejscach publicznych. Może otrzymali dobre wieści albo wiadomość od ukochanej osoby, co mogło spowodować uśmiech w tym momencie. <laughs> Opis SCP-68. A nie, że jest neutralized. Kiedy wrzucisz D-Boya do Ketera, ale ten nie został od razu zabity. <laughs> Kowalski analiza. Bo co? Bo ketery są takie od razu, tak? SCP klasy Keter są takie, że zabijają od razu i to trzeba analizować. Kto by wygrał? Wysoko inteligentny gad, który nienawidzi każdego życia, jest niemożliwy do zabicia. Czy trzyletnia dziewczynka z kredkami? SCP-053. Napiszcie, co robi ten SCP. Dobrze. Tłumaczcie mi memy, których nie rozumiem, proszę was. Ja naprawdę się bogacę na tych filmach. Robię progres. Kiedy bezpieczny SCP ucieknie. <laughs> I MTF tańczący z minionkami. Swoją drogą, widzowie, moi kochani, to jest zdjęcie z jakiegoś konwentu, a przynajmniej na takie wygląda. Więc zapraszam was, jak już wcześniej wspominałem na początku odcinku, na PGA. W momencie, w którym oglądacie ten odcinek, PGA trwa, wpadajcie, przybijajcie piony. Kiedy nieszczepione dziecko dowie się, że zostało zaszczepione. Będę z wami szczery. Dawałem tego mema już na kartę społeczności, zapowiadając jakieś odcinki Happy Zombie Noises, ale to jest dobry mem, mimo że go widziałem, mi się naprawdę podoba i jest śmieszny. <laughs> Happy Zombie Noises. Ja, beztrosko zakładający głupią maskę na siebie. <laughs> Wszyscy w przechowalni SCP-035 i ten Tom. W ogóle memy, w których na początku jest taka normalna wstawka, a później kontekst jest do tego dodawany, są cudowne. Naprawdę mega mi się <laughs> podobają. Twórzcie takie memy, są naprawdę ekstra. Doktorze Billy, coś ty narobił! <laughs> Siren Head jest SCP-kiem. Weź do niego strzel jeszcze raz. <laughs> Cudne, naprawdę. Nie wiem, to jest strasznie jednocześnie, zakładam, irytujące dla ludzi, którzy siedzą w SCP, a dla jednocześnie tak bardzo memiczne i z mojej perspektywy śmieszne, <laughs> naprawdę cudowne. O nie, jaki zły mem! Ja go nie będę czytał. RG, po prostu go pokaż. Zabić SCP-682? Czy zabezpieczyć wszystkie SCP-ki w wyłomie przechowawczym? <laughs> Fundacja SCP klikająca czerwony przycisk. Nie wiem, czy to jest nawiązanie do SCP Containment Breach, w której to właśnie jednym z zakończeniem było uwolnienie się 682 i odpalenie głowicy, która była jakby w placówce. W ogóle, jeżeli ktoś z was wie, jakiego filmu to jest kadr, bo widzę to w dużej ilości memów, a nie wiem z jakiego.
A nie wiem, z jakiego filmu to jest kadr. <laughs> Sorry. Sorry, szefie, no anime. O nie! Pamiętacie, jak memy z Moto Moto były na fali, typu Moto Moto likes you i w ogóle było fest, dużo przeróbek. Oto jedna z nich i jest w ogóle superancka, bo jest narysowana i jest naprawdę wow. To w ogóle sobie popijają kole i ten I think Moto Moto likes you i te dosłownie wystające oczy SCP-106, cudowne, naprawdę. Here he comes, <laughs> naprawdę. Ten mem był popularny dosyć dawno temu, ale były to dobre memy według mnie. Cthulhu w Lovecraftowych mitach versus Cthulhu w uniwersum SCP. Nie wypowiem się na ten temat, ponieważ nie znam za bardzo postaci Cthulhu i w tym, i w tym, ani w Lovecrafcie, ani w SCP. Muszę zdać się na was i mam nadzieję, że was ten mem śmieszy. Fundacja SCP. Obiekty anomalne muszą być przechowane i później jakby muszą być badane. Marshall, Carter and Dark Hub. Anomalne obiekty powinny być sprzedane, aby generować przychód. GOC. Do you want to explode? <laughs> Tak, i te GOC chcące zamordować i zabić i zniszczyć, zneutralizować dosłownie wszystko. I cudny kadr z, o ile się nie mylę, z tym filmie o minionkach. O, tego memy widziałem i on jest cudny. Mimo że nie siedzę w ogóle w czytaniu SCP, to jest cudny. Specjalne czynności przechowawcze. Zamazane, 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 and. Zamazane, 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 in n, zamazane, zamazane, when data expand. Wow, this is worthless. SCP-049 próbuje wyleczyć D-Boya. D-Boy wyciąga jabłko. I wkurzony SCP-049 i kadr z Pory na przygodę, której nigdy nie oglądałem, ale kojarzę postać. Nie wiem, o co chodzi z tym memem, o co chodzi z wyciąganiem jabłka. Ktoś z was wie? Nie, <laughs> nie wiem, napiszcie mi, please. O, kolejny mem, którego nie rozumiem. To są cudowne memy, ponieważ możecie mi je wyjaśniać w komentarzach, a może was rozśmieszy. <laughs> O nie. To jest dobry mem, ale wiecie, dlaczego ja sobie cenię takie memy? Ponieważ są rysowane. Tak mi się wydaje, że są rysowane. <laughs> I jest to zły mem. Znaczy jest śmieszny. Widziałem pochodne tego mema, <laughs> ale jest mniej śmieszny osobiście. Są dwa typy podmiotów SCP. Jakiś morderczy z mackami potwór niszczący świat i ziemię. <laughs> I żółw ninja wpierdalający pizzę. <laughs> Ale to jest prawda. To jest prawda. To jak SCP-999 na tle innych SCP-ków jakby będących obok cyfrą, po prostu ten jeden wesoły SCP pośród innych morderczych. To jest prawda, okej? Why doesn't the Foundation keep a bag on SCP-96 faces?
Czemu fundacja nie trzyma jakby worka na twarzy SCP-096? Nie rozumiem. W sensie kojarzę format mema, ale nie rozumiem, czemu tutaj on jest akurat wstawiony. Jakby może nie będę zadawać takich głupich pytań, żeby mnie nikt nie wziął za ignoranta, bo SCP nie jest creepypastą. Ale wiecie, co mam na myśli. Wiecie, to jest właśnie cudne, bo wy możecie mi je wyjaśniać. To są... Ja dużo o tym nie wiem. Na górze róże, na dole Panama. Twoja szyja jest od teraz złamana! <laughs> Angielska strona SCP, rosyjska strona SCP, kopią Andrzeja Daxina. Fundacja SCP w realnym życiu <laughs> też kopie Andrzeja Daxkina. A, tak, to jest ten z trademarkiem logo SCP. Tak, kojarzę. Była afera o tym już chyba ponad rok temu. Pamiętam go, pamiętam, pamiętam, pamiętam. I to jest racja, dobrze, dobrze, kopcie, mogę się dołożyć? <laughs> Tak, dobrze, good, good, good. O, a to jest dobra forma mema, ale troszeczkę źle zrobiony, w sensie rozumiem porównanie, że to jest manga, to jest anime, a to jest adaptacja Netflixa, ponieważ ten szablon i format był często zachowany, ale tu troszeczkę nie rozumiem, ponieważ manga to jest SCP z SCP-096 z Containment Breacha, anime to jest pierwsza wersja Nieśmiałka z SL-a, a adaptacja Netflixa to jest wersja z najnowszej, z Kopofobii, więc nie rozumiem, według... Możecie napisać, który nieśmiałek wam się najbardziej podoba, mi osobiście najbardziej podoba się ten, później ten, a później ten. Więc napiszcie, który wam się podoba, a ja was również gorąco zapraszam do zostawienia łapki w górę, jak już piszecie komentarz i zasubskrybowania. Mówi do was Gabor, montował RG Play, memy były z mojego Discorda, do którego link macie w opisie. Pamiętajcie, że jestem teraz na PGA. Do następnego szefuncie. Yo, yo.